I witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Makintosh, a przed wami kolejny materiał wideo z serii Super Mario Maker dwa, w którym to będziemy rozgrywać losowo wybrany super świat, po to, aby najzwyczajniej w świecie w jakiś sposób się odprężyć i przygotować się na troszeczkę więcej innych ciekawych atrakcji w późniejszym czasie. I tak, moi drodzy, ja cały czas przy okazji czekam na wasze poziomy, które wy, bądź niekoniecznie wy, przygotowaliście, chcecie, abym do nich zajrzał, w jakiś sposób ocenił, w jakiś sposób doradził wam, co można by było w takim poziomie zostawić, co z niego usunąć, po prostu w jakiś sposób doszlifowywać wasz warsztat twórczy i służyć tutaj jakąś najzwyczajniej w świecie radą. Także podsyłajcie I D swoich poziomów, bo bez I D to najzwyczajniej w świecie niczego nie zrobię. I fajnie by było, gdybyście właśnie prócz I D zamieszczali informacje o nazwie tego poziomu, ponieważ jest mi to dzięki temu łatwiej w jakiś sposób zapisać w moim magicznym Excelku i skatalogować. Ponadto, jeżeli, tak jak już wcześniej wspomniałem, ten poziom nie jest stworzony przez was, lecz na przykład przez waszego znajomego bądź przyjaciela, również możecie taki poziom podesłać i tylko proszę was o to, abyście zaznaczyli, że nie jest to poziom stworzony przez was, tylko właśnie przez waszego znajomego bądź przyjaciela. Ponadto, jeżeli wasz poziom zawiera w sobie mechanikę, tudzież powinienem powiedzieć power up, y, Master Sworda, gdzie transformujemy się na przestrzeni całego poziomu w Linka z serii The Legend of Zelda, również gdzieś to tam zaznaczcie właśnie w tym komentarzu przy I D oraz nazwie swojego poziomu. I cóż, jeżeli chodzi o ogłoszenia parafialne, to by było na tyle i już w tym momencie zapraszam was na dzisiejszy materiał wideo. I gwoli przypomnienia, jak to wszystko działa, moi drodzy. Jeżeli na danym ekranie wyboru superświata nie znajdziemy superświata, który by nas zainteresował, musimy, czy też możemy przerolować to, co widzimy przed sobą, czyli po prostu wybieramy inny zestaw losowych superświatów. Jednakowoż, jeżeli na kolejnym takim ekranie wyboru superświata nie znajdziemy niczego, co nas zainteresuje, również możemy to zrobić. Ale po dwóch takich właśnie przetasowaniach tego, co możemy wybrać, nie znajdziemy niczego, to musimy wybrać coś z tego trzeciego ekranu i nie mamy już możliwości dalszego losowania. Najzwyczajniej w świecie musimy wybrać coś, co ewentualnie by nas tutaj zainteresowało. Od razu pierwszy poziom, czy też pierwszy super świat, powinienem powiedzieć, odpada. Nie dlatego, że jest japoński, ma dość mało serduszek, jeżeli chodzi polubień, tak właściwie, jeżeli chodzi o świat stworzony przez Japończyka, tylko dlatego, że mamy siedem światów wewnątrz niego i jedenaście poziomów. Następny również odpada z tego samego powodu, za dużo poziomów. Super Aduo dwa World, możemy się nim zainteresować. Poziom stworzony przez osobę z Francji. Jeden świat, pięć poziomów. Tutaj mamy kogoś również z Japonii. Dwa światy, osiem poziomów. Troszeczkę za dużo. Osiem światów, czterdzieści poziomów, zdecydowanie za dużo. Ktoś z Japonii. Jeden świat, pięć poziomów, ale ma strasznie mało lajków, więc obawy mam pewne. E, tutaj mamy kogoś z U S A. Mohamed sześćdziesiąt pięć. Od razu odpadasz, chłopcze, ponieważ masz dwa światy i pięć poziomów, więc obawiam się jeszcze na dodatek Mohamed sześćdziesiąt pięć. Mam dziwne wrażenie, że jest to ośmiolatek, jak nie siedmiolatek. Kalbi... Kalbi trzy S Ast. Kalbas? Kalbist może, o to chodziło tutaj. Tylko zapisany litem. No znowu za dużo poziomów. Tutaj mamy kogoś znowu z Francji. Jeden świat, pięć poziomów, ale bardzo mało polubień. Mm, Aduos dwa World. Wiecie co, nie będę ryzykował. Przetasujemy to sobie. Ktoś z Hiszpanii? Za dużo. Tutaj mamy Super Ibax World, również ktoś z Hiszpanii. Jeden świat, cztery poziomy. Brazylia, cztery światy, za dużo, za dużo, za mało lajków, mam pewne obawy. Dużo lajków, mało poziomów. Dużo poziomów, mało lajków. E, japoński pozio- japońskie poziomy z tak małą ilością lajków to jest ryzyk fizyk. Wiecie co? Zagramy sobie w Super Ibax World. Jeden świat, cztery poziomy. W najgorszym wypadku po prostu się sparzymy, ale hej, właśnie o to chodzi, żeby spróbować. Nie możemy powiedzieć w stu procentach, że jesteśmy czegoś pewni, póki nie spróbujemy. Także Super Ibax World, gdzie zaczynamy centralnie, słuchajcie, w lawie. Mamy pięćdziesiąt żyć i cztery poziomy do przejścia. Pomiędzy każdym z tych poziomów mamy dodatkowo Mushroom House'a, który, który może nam dać dodatkowe życie. Mam pewne obawy, ale zobaczymy, co z tego będzie. Ja? Okej. To jest bardzo, bardzo Nie skakać. Już chyba rozumiem ideę tego świata. Czy to będą mikro wyzwania? To będą mikrowyzwania. I już od razu widzę, że możemy temu nie podołać, ponieważ tu jest bardzo dużo momentów Thread the Needle. Zabrakło nam czasu. I to jest koniec tego poziomu. Może, może jest to możliwe do zrobienia. Może jesteśmy w stanie ten super świat przejść. Ogólnie rzecz biorąc, irytuje mnie to zawsze, kiedy autorzy stawiają na rozwiązanie pod tytułem Pixel Perfect Jump, kiedy reszta poziomu nie skupia się aż tak bardzo na Pixel Perfect Jumpach, więc jest to zawsze dla mnie coś irytującego o tyle, że najzwyczajniej w świecie wymaga się od gracza Pixel Perfect Jumpu w momencie, kiedy cała reszta poziomu nie wymaga tych Pixel Perfect Jumpów i najzwyczajniej w świecie najzwyczajniej w świecie raczej stawia na to, żeby troszeczkę bardziej pobłażliwie podejść do tego, w jaki sposób gracz tutaj gracz tutaj to wszystko zrobi. Chodzi o to, że na przykład mamy on-off switche nie sztuki jedna, tak jak mamy to zrobione tutaj, tylko mamy już dwie sztuki on-off switchy. I w taki sposób to powinniśmy przejść od samego początku. dziesięć żyć straciliśmy na ten jeden poziom. Zostały nam jeszcze cztery. Ogółem rzecz biorąc, nie będę tutaj e, podnosił, ani nie podobał mi się ten poziom, ani mi się nie nie podobał. Mogę za to zostawić komentarz, bo autor e, na to pozwolił i zostawimy wow, bo rzeczywiście poziom był dobrze zsynchronizowany. Nie było tutaj żadnych takich rzeczy, że coś się desynchronizowało i w ogóle i w szczególe. Więc no najzwyczajniej w świecie za to trzeba autorowi oddać. Nie, nie wejdziemy do Mushroom House'a. Mushroom House zostawimy sobie na sam koniec, słuchajcie. Kolejny poziom nazywa się Speedrun jeden dwa. Speedrun świat pierwszy, poziom drugi.
Oj. Nie wiem, czy ja tu miałem... To jest pułapka. Dobra. Musimy tu skoczyć. Musimy skoczyć potem tutaj. Musimy potem skoczyć tu, tu. Okej. Już rozumiem, o co chodzi. Mogłem zrestartować poziom od razu, jednakże wolałem, słuchajcie, wolałem sobie sprawdzić, jak to będzie tutaj wyglądać. Oczywiście, że nie uda mi się już tego poziomu ukończyć, bo i dlaczego miałoby się mi udać ten poziom ukończyć. Bardziej mnie martwi właśnie to, co tutaj się teraz podziało. Z tego prostego względu, że... Czy też nie tyle martwi mnie to, co się podziało, tylko to, co się tutaj za... Uuu, już nam się nie uda. Już nam się nie uda. Już mam zdecydowanie za mało czasu, żeby ten poziom ukończyć. Ale przynajmniej... Ale przynajmniej mam już tempo na te górne... Na tą górną część tego poziomu. Aj. Eee, czegoś tu chyba nie zrozumiałem. Jak ja mam na to cudo skoczyć? O proszę, i nawet się udało skończyć ten poziom. Myślałem, że będziemy musieli, wiecie, w tą zerową sekundę, tam na samej górze będziemy musieli najzwyczajniej w świecie wejść w te drzwi i modlić się o to, żeby zostało nam z pół sekundy najzwyczajniej w świecie do tego, aby złapać się flagpola. Ale tutaj flagpol był po prostu ukryty. Bardzo sprytne, szanowny autorze, bardzo. Podobał mi się ten poziom, o dziwo mi się podobał. Wolę tego typu speedruny, gdzie musimy nauczyć się techniki, niż to, co mieliśmy w poprzednim poziomie, gdzie na początku, jak mówiłem, najpierw autor y, wymagał od nas tego, abyśmy Pixel Perfect Jump y, opanowali, a potem zaczął nam pobłażać z tymi Pixel Perfect Jumpami. No tak nie można być, albo w jedną, albo w drugą stronę. Tutaj zaś Nie tyle chodziło o Pixel Perfect Jumpy, co trzeba było znaleźć rytm tego poziomu. Ten poziom był bardzo, ale to bardzo rytmiczny, dlatego mówię, że kiedy już znalazłem rytm tej górnej części tego poziomu, to naprawdę, naprawdę muszę przyznać, że poszło to, tak jak widzieliście, bardzo, ale to bardzo sprawnie. I też pomyślałem o tym, że może skok w ostatniej chwili na tego Banzai Billa to będzie dobry pomysł. Zobaczymy, co czeka nas w kolejnym poziomie. Mam nadzieję, że będzie lepszy od tego, który teraz graliśmy, ale Corre pero no tan rapido. Nie mam bladego pojęcia, co do mnie powiedziałeś, dlatego powiem tak. Aha. Aha. Dopiero teraz zauważyłem, że mm, u góry mamy... U góry mamy... Mm, śmierć. Czyli muszę... Muszę w taki jakiś sposób... Za mocno. Muszę w taki jakiś sposób bardzo, ale to bardzo lekki muszę tutaj yy, skakać. Za lekko. Za lekko. Uuu, powiem wam szczerze, że może być ciężko, ale nie ze względu na to, że... Aj, za mocno. Tu trzeba lekki skok. W ogóle zobaczcie, ile mamy sekund. Nie wiem, czy jest to dlatego, że, że ten poziom jest zdecydowanie dłuższy od poprzedniego, czy może z tego prostego powodu, że mamy tutaj możliwość... Mamy checkpoint, więc ten poziom jest zdecydowanie dłuższy i daje nam chwilę, żeby przemyśleć, co tak naprawdę w tym tutaj się dzieje. I nie wiem, czy nawet to, że... I nawet nie wiem, czy czasem to, że w tym momencie mamy checkpoint, czy czasem nie jest dla nas ważne i tak naprawdę autor nie chciał, żebyśmy ten checkpoint złapali, zginęli i zaczynali jeszcze raz ten poziom od tego miejsca, ponieważ tak naprawdę są to dwa poziomy, dwa poziomy w cenie jednego. Eee, Jeśli mam być szczery, nie mam bladego pojęcia, czy nam się uda, czy nie. I tu jest... Właśnie, tu chciałem powiedzieć, tu będzie zakończenie tego poziomu. Zbyt było to oczywiste, żeby powiedzieć, że tutaj nie będzie tego zakończenia. Fajne, fajne, ale nazbyt wydaje mi się skomplikowane. Również bardzo techniczny poziom. Zdecydowanie wolałem poprzedni. Ten trochę był za dużo chciał tutaj zrobić, za dużo chciał tutaj dogodzić graczowi i troszeczkę, troszeczkę był on zbytnio przekombinowany. Jasne, można go by było przejść w jednym podejściu, ale powiedzmy sobie szczerze, że nie wiem, czy byłoby to idealne. No dobra, ostatni poziom. Mamy trzydzieści siedem, słuchajcie, żyć, czyli trzydzieści siedem podejść. Nie sądzę. Un dia tranquillo dwa. Nie możemy... Uuu, to może być, jest poza tym tak techniczny. To może... O nie. O nie. Czy ten poziom chce ode mnie... Czy ten poziom chce, żebym e, tutaj... U, moi drodzy, wydaje mi się, że chyba nie przejdziemy tego. Że chyba to będzie poziom, na którym... Że to będzie, słuchajcie, poziom, na którym polegniemy. Z tego prostego względu, że najzwyczajniej, najzwyczajniej w świecie ten poziom chce ode mnie shell jumpów. Ten poziom żąda ode mnie shell jumpów. Dobra, wiecie co? Przejdźmy to tak, jakbym miał go przejść. Dobra, tu... Chwila. Uuu. Cóż, e... zapowiadało się dobrze, skończy się słabo. Ale nie dlatego, że poziom jest kiepski albo coś w tym stylu. Absolutnie nie. Najzwyczajniej w świecie... Najzwyczajniej w świecie, moi drodzy, Najzwyczajniej w świecie gra wymaga ode mnie shell jumpów, czy też autor wymaga ode mnie shell jumpów. A tak jak możecie sami zauważyć, ja i shell jumpy to są dwie różne... Dwie różne rzeczy. I najzwyczajniej w świecie... Nie. Nawet nie wiem, jak ten poziom miałbym zacząć, jeżeli mam być szczery. Znaczy, wiem co potem. Jak tutaj wskoczymy, to powinniśmy zrobić coś takiego. Tak. Od tego się odbić. Potem tutaj odbić się od... Yy... Właśnie, gdzie tutaj byśmy mieli się dalej odbić? To mnie interesuje. Dobra. Wyobraźcie sobie, skaczemy tutaj, musimy tam trafić. Dobra, jeżeli nie trafiliśmy tutaj u góry, to co ja mam dalej zrobić? Ha, to jest pytanie, to jest pytanie za sto punktów. Na pewno tego nie przejdziemy, tylko po prostu chcę zobaczyć, co autor miał tutaj na myśli. Dobra. Tu uderzamy. Odbijamy się... Dobra, odbijamy się niby od tego, odbijamy się od tego tutaj bywalca. Potem tu. I tu jakoś musimy... Nie mam pojęcia, gdzie ten shelmet miałby... Gdzie ten... Gdzie po prostu miałby iść ten shell. Wyjdziemy z tego poziomu i po prostu się poddam w tym momencie. Z tego prostego względu, że no najzwyczajniej w świecie shell jumpy to nie jest moja bajka. I sami zresztą o tym wiecie. I najzwyczajniej w świecie nie czuję się z tego powodu jakoś pokrzywdzony, bo trzy z czterech tych poziomów były naprawdę, naprawdę fajne. I pewnie ten poziom również jest fajny, tylko że ja i mechanika shell jumpów nie za bardzo się lubimy, więc najzwyczajniej w świecie nie powinienem się na temat niej wypowiadać. Najzwyczajniej w świecie to nie jest moja bajka, to jak niektóre osoby nie lubią poziomów speedrunowych, inne osoby nie lubią poziomów, gdzie należy latać przy pomocy Squirrel Suita. Jeszcze inne osoby nie cierpią poziomów podwodnych. Tak naprawdę nie można dogodzić wszystkim i każdy z nas ma jakieś ulubione poziomy, jakiś ulubiony typ poziomów, jakąś ulubioną mechanikę, tudzież technikę w Super Mario, czy to Makerze, czy to po prostu w którymkolwiek z tych Super Mario nakładek graficznych, które tutaj mamy, ale jako pełnoflagowe gry. Niektórzy lubią to, w jaki sposób Mario jest ociężały w Super Mario Bros. trzy, inni lubią swobodę, która panuje w Super Mario trzy D World. I jeszcze inni powiedzą, że najlepszą grą tak czy tak jest Super Mario World, ponieważ jest ona na tyle plastyczna, że można z nią zrobić naprawdę, naprawdę wiele, a ilość małych rzeczy, małych sztuczek, które można ze sobą połączyć, dzięki czemu ogółem stworzy się i będzie można wykombinować jakąś większą technikę, no daje do myślenia. Jednak ilość speedrunnerów, którzy grają w Super Mario World i którzy przechodzą go w niebywale krótkim czasie, jeszcze dodajmy do tego, że można Super Mario World zaprogramować, żeby na samym początku przy pomocy overflowa pamięci, żeby z pierwszego poziomu przenieść się do napisów końcowych, to, moi drodzy, to już jest w ogóle istne szaleństwo i dlatego ja rozumiem tych, którzy kochają Super Mario World, to jest fajna gra, jednakże ja w dalszym ciągu skłaniam się do Super Mario Bros. trzy i do innych gier z Marianem. Nie uważam, żeby Super Mario, w mojej osobistej opinii, żeby Super Mario World był aż tak bardzo nie tyle innowacyjny, co aż tak super genialny. Już od niego wolę Super Mario World dwa, czyli Yoshi's Island. Ale wracając właśnie do tego, ponieważ jest to w pewnym nawiązaniu do tego. Ja nie lubię w ogóle mechaniki i nie tyle, że jej nie rozumiem, co dla mnie mechanika shell jumpów jest bardzo oporna. I tak jak w Super Mario Makerze jedynce jeszcze byłem w stanie shell jumpy robić, tak w Super Mario Makerze dwójce po zmianie silnika nie wychodzi mi to wcale. Super Mario World byłbym w stanie zrobić te shell jumpy, jednakowoż to nie jest Super Mario World, to jest Super Mario Maker dwa, który rządzi się swoimi prawami. Dlatego bardzo fajny super świat, niestety nie daliśmy rady go przejść, czy też ja powinienem powiedzieć, nie dałem go rady przejść z tego prostego względu, że zawierał on w sobie mechanikę, która no najzwyczajniej w świecie jest ponad moje możliwości, jeżeli chodzi o Super Mario Makera dwa i mam nadzieję, że to najzwyczajniej w świecie rozumiecie. Ja się będę z wami w tym momencie żegnał. Mam nadzieję, że kolejny materiał wideo z tejże serii, czyli Super Mario Makera dwa wam się podobał. Zachęcam was do tego, abyście podzielili się swoimi opiniami, swoimi spostrzeżeniami w komentarzach, z tego względu, że ja wasze komentarze jak zwykle czytam i staram się na nie odpowiadać w miarę swoich możliwości, najczęściej odpowiadając wam po prostu komentarzem na komentarz, aczkolwiek zdarza mi się również odnieść do waszego komentarza w którymś z kolejnych materiałów wideo z tejże serii. A jak na razie to by było na tyle. Dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, polecajcie swoim znajomym przyjaciołom, trzymajcie się, no i do zobaczenia wkrótce. Cześć!